Go na chwilę?
Gdzie?
No tam do... do wejścia.
Do lakiernika?
No.
No na chwilę, no.
Aha.
Dzień dobry Państwu, dwudziestego drugiego maja.
Czyli pomaluję felgi i trochę zmieni kolor.
Yy, nie, po, tak, pomaluję felgi i pomaluję błotnik, ale to nie dzisiaj, Władziuś. A dzisiaj to mamy dwudziestego drugiego maja.
Czyli tym białym.
Tak, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj nadejszła chwila dla białego Poloneza. Jedziemy go oddać Piotrkowi, lakiernikowi. Będzie tutaj naprawiał błotnik i będzie też malował felgi na świeżutko, żeby Polonia mogła y, błyszczeć w każdym centymetrze.
Nie, my będziemy tak na chwilę. Tak na dwie minuty.
No.
Na dwie minuty. Okej? Ładne, bo ma serduszko nawet.
No to Klara mi taki zrobiła tatuaż.
No to ty wyjedź, a ja, a ja wtedy wsiądę.
Dobra, spokojnie, gościu.
A ja będę patrzeć, czy dobrze jedzie.
Władek! Władek! No chodź pan! Dobrze, dobrze. Dawaj, pakuj się, baby. Pięknie.
Się jedzie się chyba do jakiegoś mechanika. A my, dziewczyny, zbieramy się na chatę.
Tak! Chata, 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 chata.
E, I zbieracie swój majdan, i swój bałagan, i swój cały brud. A to muszę Klarze jeszcze przypomnieć, bo ona ma zostawiony bajzel na tarasie po sobie.
Teraz?
No, a jeszcze tu pranie mam do zdjęcia. Dobra.
Ja nie pomogę z praniem.
Czekaj, czekaj, bo to jest jeszcze mokre. Może jeszcze niech wisi, Matylda. Chodź, na razie w domu zrobimy.
To jest wilgotna.
Chodź. No, to jeszcze zostaw. Chodź. Chodź, Klara, do domu.
Nie?
No.
Nasz dom jest... Ej, ja wiem, jak jechaliśmy później. Tu, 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 i tu. Nie?
Zaraz podejdziemy. Ten czarny cię interesuje najbardziej, co?
Tak.
To jest Dodge Ram.
Ale... Mercedes.
Mercedes?
No.
Zaraz muszę tam go...
Ale ten czerwony.
Muszę zobaczyć. Felgi, jak widzicie, takie są. Wolę, żeby były idealne. Tutaj błotnik. Będzie wyciągnięty. No i Piotrek namawia mnie, żeby pomalować całość. No trochę żal tego lakieru, szczerze mówiąc, oryginalnego. Hmm. Zaraz tu jeszcze z nim pogadam.
Tak.
No.
To ten jest tutaj na to.
To, to, wiesz co, to jest chyba zderzak. Z tego Dodge'a. Chyba. A nie, może nie z Dodge'a? Nie, to nie z Dodge'a.
A tu proszę Państwa zawiadowca, szef, właściciel Piotr Ślęzak.
Witam.
E, garaż nazywa się Baron?
Baron Classic Cars.
Baron Classic Cars. Tutaj proszę Państwa, jak się rozejrzycie, już zresztą coś widzieliście, zobaczcie co tutaj, e, co tutaj stoi. Bywają Mustangi, bywają różne e, no, wysokiej klasy auta zabytkowe, co też zresztą pokażemy. Piotrek tutaj teraz nie jest z wysokiej klasy auto, to jest Polonez. E, Te felgi, znajdziesz kolor taki fabryczny tego?
No bierzemy. Myślę, że coś tam się znajdzie.
No to felgi to felgi, ale tu jest grubsza sprawa z tym błotnikiem. Bo ty mnie namawiałeś, żeby ten błotnik wyciągnąć i prysnąć cały, tak? Tutaj do, do tej listewki.
No tutaj to tak, bo jest akurat jest zbyt duże uszkodzenie.
No.
A tym bardziej, wiesz, to jest biały kolor, więc zaprawki mogą wyjść jakieś plamy.
Nie, to ja się spodziewam, że wyjdą, tylko no co myślisz?
A wiesz, a po prostu posiedzimy ładnie, dobierzemy kolor, żeby się ładnie wpasował ci do drzwi i myślę, że będzie ok.
A zrobisz, żeby to się tak zgadzało, ten, no ta morka taka, no.
Strukturka? Tak. To jest akurat do odwzorowania jest.
No to gitara. To ja się zdaję na ciebie i, i będzie błotnik po prostu na świeżo, tak?
Dokładnie tak.
Zrobiony.
I też postaram się to jak najbardziej wyciągnąć, żeby jak najmniej szpachli tu było.
Mhm.
Może nawet się uda zrobić to bez szpachlowania.
Poważnie? Ale co, Jacka byś brał? Do...
No, drutami byśmy to powyciągali
No właśnie, właśnie, właśnie.
i byłoby, myślę, całkiem fajnie.
No to pięknie. Dobra, to w takim razie tutaj Ci go zostawiam w dobrych rękach i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Cześć.
Narka.